Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i w dzisiejszym odcinku pokażę, jak mniej więcej tam wygląda akwarium przed serwisem i po serwisie. Jak widać tutaj drabinka przygotowana. No, akwarium ma tutaj dosyć wysokie jest, szafka jest 80 cm plus 50. Ja mam 164 cm wzrostu, no ale nawet przy większej jakiejś wyższej osobie, no sięgać 50 cm to w głąb to już jest przy takim akwarium problem, jeszcze 60 cm głębokości, szerokości, a 50 cm głębokości, więc przyrządy, penseta taka długa, drabina w moim przypadku to jest niezbędne, żeby tutaj bezpiecznie jakoś i wygodnie w miarę tutaj operować przy tym serwisie. Jeśli chodzi o początek, to zaczynam od czyszczenia szyb. Mam taki czyścik Aquaela. Nie chciałem aż tam nie wiadomo jak wydawać. To jest rozmiar L. No naprawdę jest mocny. Tutaj trzeba uważać, żeby go nie wszczepić tak do kupy, tylko taką, tak jak oryginalnie jest w takiej kartoniku, bo później ciężko jest oderwać. No i do tej szyby dwunastki ten czyścik jest w porządku, ładnie czyści. No ma wadę akurat, bo to jest taki troszkę tańszy czyścik, że ta część tonie. Jeśli spadnie nam, to niestety zatonie, więc trzeba te czyściki, które pływają, to są wygodniejsze, bo jak nam spadnie tutaj na piach, na ten taki drobny, to trzeba to wyciągnąć i wyczyścić jednak, bo można porysować szybę, więc lepiej kupować takie czyściki, co są pływające, no ale dwa razy droższe są. No i mam taką malutką 40 czy parę centymetrów taką, żeby tam sobie jakieś operacje przeprowadzać z tyłu. Jeśli chodzi o akwarium, jest teraz dzień, bo chcę przeprowadzić to, żeby coś tu widzieć. Trochę Wam może będzie gorzej, bo się na pewno odbija światło. Jak widać, akwarium z tyłu jest mocno zarośnięte. Chcę tutaj tą roślinę Heteranthera zeatisifolię, to się nazywa, trochę przyciąć, żeby ją tylko czubki, to wszystko wyrzucę. Ona tutaj też zresztą już słabo wygląda, ta z tyłu. Też trochę mi przysłania wloty, że pewnie cyrkulacja jest przez to gorsza. No i ją przytnę, wyciągnę ją całkowicie, tylko zostawię czubki i powsadzam na nowo. A zobaczę, jak tam z tyłu te inne rośliny. Tam muszę wyczyścić te żabienice, bo tam takie stare liście pogubiły trochę, żeby się trochę prześwietliło. Tutaj już troszkę lepiej ten mech wygląda. Znaczy nie mech, tylko mikrozorium. Tutaj takie się na tych starych liściach trochę takie glony robiły, ale to musiałem to troszkę powyrywać, te stare liście, już to lepiej wygląda. No i zajmiemy się po prostu tyłem, bo on wymaga zajęcia się nim, żeby te rośliny, bo już przerosły po prostu. Nie chcę się tak dużo akwarium zajmować, tak naprawdę to jest trzecia tak jakby przecinka, ale wcześniej to tylko przycinałem te rośliny, te tutaj i nic więcej nie robiłem z tyłu. Teraz muszę co jakiś czas właśnie tą roślinę, ale ona jest bardzo szybko rosnąca i dużo wchłania związków takich niepotrzebnych, więc ona zostanie na razie, chociaż ona jest za bardzo szybko rosnąca. Później myślę, że wstawię jakieś inne, nawet lotosy tutaj myślałem, żeby stawić, albo więcej żabienic, żeby tam po prostu z tyłu się nie zajmować, bo to jest troszkę uciążliwe przy takim dużym akwarium, a lepiej się cieszyć. No jeśli chodzi o nalot, troszkę nalot na szybach chyba nie widać. Troszkę jest, ale no i tak jak widać, woda jest troszkę odparowało, bo już nie dolewałem, właśnie dzisiaj od razu podmiankę zrobię. No i tak powoli czyścimy i uważamy, żeby właśnie nie tego żwirku. Nie jestem za bardzo tak, on jest bardzo drobny ten żwirek i wystarczy tutaj ten piasek JBL-a. Fajnie no może wygląda, ale on jest bardzo lekki. Trzeba uważać, bo się wzbija mocno, ale też z tym czyścikiem on nie jest tonący jest niestety. Trzeba uważać, żeby nie spadł nam ten czyścik do środka, bo ten żwirek się wbija bardzo mocno w niego i później trzeba czyścić mocno. No i tak jak tutaj jest róg, to trzeba uważać, żeby jak przy tym przechodzeniu do rogu, żeby nie wpadło. Ja sobie to tak ręką robię, żeby... No ten czyścik nie jest aż taki, że fajnie przeskakuje na rogi. Muszę sobie kiedyś, może jak już trochę się odkuję, to kupię sobie może jakiegoś flipera albo A zobaczymy, bo bardzo nie zarasta to w tej chwili, bo to już jest jesień. W lecie myślę, że będę miał większy problem, bo to jest w salonie dosyć oświetlony i mogę mieć troszkę glony. Troszkę się odbija, ale no, jest dzień, ale też mam lampy też na 100%, więc coś tam będziecie widzieć. Teraz postaram się po prostu wyciągnąć te rośliny u góry. Tutaj trochę sobie te ładniejsze czubki pozostawiam, a resztę to jest do wyrzucenia. No i tutaj muszę z tą rośliną uważać, bo mam krewetki, tutaj trochę krewetek Amano. No i jak ostatnio przycinałem, to później musiałem te rośliny bardzo patrzeć dobrze i do końca też nie jestem pewny, że mam nadzieję, że nie, ale 3 krewetki wyciągnąłem z tych roślin, więc one tam sobie siedzą i chowają się i sobie skubią tam, bo tam mają zawsze jedzenie, więc trzeba uważać na te krewetki Amano. No i na razie będę po prostu, spróbuję to wyrwać, zobaczymy jak to będzie szło, a jak nie, no to wiadomo, trzeba mieć nożyczki, mam tam zakrzywione, duże, małe i trzeba mieć kilka rodzajów tych tam i najwyżej poobcinam, ale postaram się powyrywać. Tutaj już tą lewą stronę troszkę przerzedziłem. Jeszcze tylko teraz już posegreguję te rośliny i posadzę. Trochę tam było takiego syfu, bo tam tak aż za dużo światła nie docierało i tak być może tak było. No i dużo też w tym wlocie, w tej całej paletce było takiego mułu, no ale też tutaj jak widać wszystko się odbija. Tutaj było trochę, a też problem jest z ustawieniem tego, jednak te aquaelowskie takie przyssawki, to tylko tak są po prostu, że są, ale żeby to ustawić teraz tak jak chcę, bo tutaj się powinno przykręcać u góry na szybie i wtedy by się stało tak jak ja chcę, a to o, ja tutaj puszczam przyssawkę, a ona wchodzi mi w podłoże ten wlot, bo tam ciągnie, węże go ciągną z tyłu. No i to taki troszkę jest właśnie przez to te wloty są takie sobie. Tutaj trzeba te kolanka chyba będzie po prostu wymienić. Dobra, kolejny etap, tam już tutaj troszkę środek ogarnąłem, te mikrozoria poprzerywałem, tam z tyłu po te większe rośliny, no tutaj pół wiaderka jest takich śmieci do wywalenia, no jeszcze została mi ta prawa strona, tutaj wszystko. Tutaj też pościnam największe te wszystkie rośliny i posadzę tylko czubki. Tutaj troszkę już drugą tą część ogarnąłem. Wyciągnąłem tutaj koszyczek, no i tak jak nie wiem, czy będzie widać, tu w koszyczku no jest sporo tego brudu, sam koszyczek taki. Tylko niestety te koszyczki troszkę opadają. Pasowałoby je właśnie przytwierdzić jakoś na górze. Dobra, i teraz spuszczam wodę. Najważniejsze to grzałki zawsze wyłączyć, żeby przypadkiem nie pękły. Tutaj mój ten system do wody, tutaj mam taką pompkę. To jest jakaś HBO. To nie jest jakaś mocna pompka, 25 watów. I taka, tutaj mam przepływomierz, sobie mierzę ile to jest Celfasta przepływomierz. No i dalej jest wąż taki jakby ogrodowy, ale to jest 1/2 cala, taki specjalny Celfasta, niby hobby się nazywa. I on jest dozwolony do kontaktu z żywnością, czyli więc nie zawiera jakichś tam związków. No i tutaj mam tego trochę węża, parę metrów i on idzie do łazienki, do ubikacji od razu się wylewa. No i nalewam to w drugą stronę, mam pompę Invitala i z beczki nalewam tutaj do akwarium, też mam pompę, tamtą mam już silniejszą. I będę teraz jeszcze czyścił deszczownię, żeby tam, bo jeszcze ją nie czyściłem, już troszkę zapchana jest, bo jak z tych węży takie trochę osad, jak się włączy filtr, to wtedy taki osad i trochę zapycha się. No i wymienimy też prefiltr. I tak akwarium wygląda już po serwisie. Tutaj wszystkie rośliny właśnie przycięte, wyczyszczone te wloty, deszczownia i zmieniony prefiltr. Co tydzień teraz troszkę tutaj tych takich brudów się dostało, więc ale teraz chyba prefiltr będę wymieniał właśnie co tydzień, żeby to jakoś ta woda była chyba czystsza. No i teraz jak widać te rośliny z tyłu są przycięte. Tutaj takie o, będą tutaj sobie rosły do góry. No i na razie sobie będę zostawiać te roślina. Później się postaram jak chyba jeszcze jakieś dosadzić żabienice albo lotosa, właśnie żeby jak najmniej tam zaglądać do tyłu, żeby było mniej obsługowe to akwarium. Na razie to w porządku jest, bo właśnie te rośliny szybko rosnące fajnie tutaj z prawej i lewej fajnie zbierają wszystkie te jakieś tam azot i rosną szybko. No i tutaj wyczyściłem właśnie sobie te mikrozoria, poprzerywałem te stare takie troszkę zaglonione te liście. Przyciąłem trochę tutaj. No i wyczyściłem szyby, zmieniłem wodę i super wygląda. No. Taki serwis, myślę, że ponad 2 godziny mi zszedł. No troszkę to zajmuje, no większe akwarium jest, wiadomo. Ale fajnie wygląda. Jak myślicie, oceniacie to akwarium? Myślę, że podoba się wszystkim. No już te żabienice właśnie, nie wiem, tam z tyłu widać. Zaczyna wypuszczać fajne te czerwone liście, już te wszystkie te takie, co ze sklepu, to już poobcinałem, już takie brzydkie były. No i tam zostało kilka tych takich roślin jeszcze, ten orzech, taki nadwódka, no i ten pogestemon tutaj. Tak samo z tej strony ten pogestemon jest. No i tutaj teraz takie więcej fajnie miejsca jest. Teraz znowu jakoś z miesiąc będzie spokoju. Pewnie trzeba będzie przyciąć tylko tutaj z prawej i z lewej. Jak Wam się teraz podoba akwarium? Myślę, że fajnie wygląda. Na razie wszystko jest w porządku. Tu jeszcze jakieś tam nawożenie. Myślę, że teraz troszkę zwiększę i światło. I mam nadzieję, że ryby tutaj będą już ładnie się wybarwiać i troszkę urosną. No teraz troszkę się pochowały, ale coś tam na razie jest wszystko w porządku. No dzięki za oglądanie. Może troszkę gorszej jakości ten film był, bo tam w dzień troszkę to tą przycinkę i te czyszczenie robiłem, ale teraz już jest 16, już prawie ciemno jest i już troszkę lepiej widzicie to akwarium. No, trzymajcie się, dzięki za wszystkie subskrypcje, za polubienia, za wszystkie komentarze, dziękuję. No i zapraszam też na moje inne filmy o jakimś sprzęcie, o akwariach. Trzymajcie się, na razie, cześć.